Państwu. Szanowni mieszkańcy Zamieścia, ja to tak chciałam powiedzieć, że pan wójt to tak gładko powiedział o tym zakupie, a to wcale tak gładko nie było, bo wcale nie byliśmy tacy przekonani co do wyłożenia tych pieniędzy, ponieważ w budżecie gminy zawsze pieniędzy jest mało. I wydawało nam się, że ta świetlica kosztuje bardzo dużo. Ale pan wójt tak nam to tłumaczył, aż nam przetłumaczył, no i zagłosowaliśmy za zakupem tego budynku tak, że bardzo się cieszę zresztą, że to tak się stało, bo okazuje się, że ten budynek trafił w bardzo dobre ręce, w ręce mieszkańców Zamieścia. Proszę Państwa, patrzę tutaj na ten budynek i na Was z podziwem, ponieważ naprawdę widzę, jak od pewnego czasu, jak całe społeczeństwo Zamieścia angażuje się w pracę społeczną, stara się wspólnie pracować, a to naprawdę dzisiaj jest bardzo cenne. Proszę Państwa, no również możecie się pochwalić i my możemy się wspólnie pochwalić tym budynkiem. Jest to jeden z najpiękniejszych i z najnowocześniejszych budynków na terenie gminy w obecnym czasie. Także panie wójcie, sądzę, że po kolei wszystkie wsie będą coś takiego chciały, będzie problem. A skoro już jesteśmy, pan wójt już tak dokładnie wszystkim podziękował, to ja jeszcze chciałam przede wszystkim powiedzieć, proszę Państwa, no wy tutaj na Zamieściu macie Pawła Ptaszka. Jakby nie pan Paweł Ptaszek jako wójt, to myślę, że tak trochę ciężko byłoby przepchnąć to wszystko i te działki i te dalsze zamiary. No myślę, że to się uda, co pan wójt mówił, jeszcze rozszerzyć ten majątek wsi Zamieście. No i ja tutaj z tego miejsca oczywiście chciałam bardzo, bardzo sentymentalnie i naprawdę z dużym takim uczuciem wspomnieć mojego kolegę, bardzo dobrego kolegę z Rady świętej pamięci Andrzeja. Bardzo dobrze się rozumieliśmy i bardzo dobrze się nam współpracowało. Ale również następca pana Andrzeja, pan Zbyszek, również jest naprawdę przedsiębiorczy, chętny i wspólnie z całą ekipą tutaj pracuje, angażuje się. I proszę Państwa, ja również tutaj chciałam jeszcze raz, ale tak serdecznie podziękować dobremu duchowi i naprawdę świetnemu, wspaniałej organizatorce tutaj tego życia na świetlicy. Przede wszystkim bardzo proszę o wielkie, wielkie brawa dla pani Ewy, która naprawdę jest wspaniałą gospodynią.
I naprawdę należą się jej te brawa, jak i również dla pani Anety Wower, która też tutaj organizuje tą pracę z dziećmi. I mam nadzieję, że dalej ta praca pójdzie tak fajnie i tak prężnie, jak idzie. I oby ta świetlica łączyła wszystkie pokolenia, począwszy nawet od tych niemowlaków, których tam czasami tu można widzieć, do seniorów. Myślę, że tutaj już panie ze Zamieścia razem z paniami ze świetlicy tak to zorganizują, że nawet ja jako ta seniorka będę od czasu do czasu tutaj przychodziła. Dziękuję serdecznie i wszystkiego dobrego dla wszystkich Zamieścia.